Cześć moi drodzy. Film, z którym się nosiłem od dłuższego czasu. I też mocno się zastanawiałem nad nim, bo mnóstwo szumu w internecie już jest po prostu bardziej niż w ulu. Szumi to, buzuje, bulgocze. Mnóstwo jest ludzi, którzy mają coś do przekazania. Mniejsze, większe, bardziej lub mniej objawione prawdy. Lub też totalne jakieś bzdury i pierdoły. Tych gadaczy internetowych jest bardzo dużo. No i nawet myślałem, żeby tego nie robić, nie nagrywać, bo po co zwiększać ten szum, który i tak już niewiele zmieni. I co ma być, to będzie. Natomiast no, dzięki Jagodzie, z którą rozmawiałem i która mnie bardzo wsparła i zachęciła, też zmotywowała do tego, żeby to zrobić, ten film nagrywam. Także dzięki, Jagoda. No i jeszcze jeden się fajny przypadek zdarzył wczoraj na ulicy, po prostu człowiek mnie zawołał, mówi: ty, ja cię znam. A ja mówię: tak, a skąd? A on mówi: no z YouTube'a. Okej, no i zaczęliśmy rozmawiać, także jednak ci odbiorcy, pomimo potężnego bana, który jest na Zdrojową ze względu na sieć moich kontaktów i zainteresowania, odkąd scenariusz militarny już został przyklepany, czyli powiedzmy od wiosny 2021 roku, obserwujemy tego bana cały czas, ta oglądalność, wyświetlalność, klikalność spada. Także te wszystkie czynniki mają wpływ na to, czy ja te filmy nagrywam i czy warto. Natomiast Jagoda powiedziała piękną rzecz. Ważniejsza jest garstka ludzi świadomych, inteligentnych niż rzesze odbiorców, którzy po prostu to przyjmują jak kolejną porcję rozrywki. Także co, no powiem tak, na nowy miesiąc, który się rozpoczął wczoraj, miesiąc kozy. Słuchajcie, co jest teraz najważniejsze? Najważniejsze jest to, żeby sobie użyć w sposób piękny, artystyczny, obfity, w sposób lekki, w sposób zmysłowy i kobiecy. I to trzeba zrobić do końca pierwszego tygodnia sierpnia. Pogoda będzie sprzyjać, bo mamy znowu ogień, nie w tak dużym natężeniu jak miesiąc wcześniej, ale znowu mamy ogień tutaj wpisany w ten miesiąc, troszeczkę słabszy, no i mamy ziemię, czyli powinno być ciepło, powinno być wręcz gorąco, nagrzana, rozpalona ziemia, długie, ciepłe wieczory i cała ta Zmysłowa, artystyczna i kobieca natura kozia nam się tutaj powinna udzielić i objawić, także wszelkiego rodzaju festiwale, imprezy, tańce i miłość po prostu. To powinniśmy przeżyć, zrobić sobie urlop, no bo tak jak mówię, to jest ten czas, ten miesiąc do końca pierwszego tygodnia sierpnia, żeby to robić. Potem mogą zajść czynniki, które mogą po prostu zaistnieć sytuacje, które dużo zmienią w perspektywie. Na pewno też zmieni się perspektywa dotycząca stanu posiadania, iluzji bogactwa, która jest w tym momencie wszechobecna i spłynie świadomość tego, w jak wielkim oszustwie, jeśli chodzi o ekonomię i świat ten finansów, żyliśmy do tej pory. Myślę, że to będzie dla niektórych dość duży wstrząs, natomiast w zbiorowej świadomości pojawi się najpierw wątpliwość, niedowierzanie, później wyparcie, zaprzeczenie, wściekłość, także wiadomo, wszystkie te fazy będziemy musieli przerobić jako społeczeństwo, jako ludzie, ludzkość, także spodziewam się, że pierwsze czynniki, pierwsze zdarzenia wyzwalające tą reakcję łańcuchową będą w sierpniu. Także używamy życia, korzystamy, wydajemy pieniądze, nie żałujemy, nie żałujemy sobie ani innym. Trzeba to robić, póki mają one wartość i póki jest taka możliwość. I tutaj też trzeba brać pod uwagę, że pewnego rodzaju relacja cenowa i możliwość też ona się zmieni, także nawet jeśli coś się Wam wydaje dzisiaj drogie, to nie przejmujcie się, róbcie to, korzystajcie z życia. Tu niekoniecznie chodzi o materializm, tu chodzi o tego życia używanie, niekoniecznie o gromadzenie, bo to się nie sprawdzi, jakby to zostanie zweryfikowane. Także to możemy śmiało robić. Cały czas jesteśmy zanurzeni w tym czasie tygrysim i ci ludzie, którzy noszą ten znak, oni są jakby w publicznej przestrzeni bardziej widoczni. Jeśli chodzi o Polskę, no to tutaj trzeba powiedzieć, że pan Glapiński Adam to jest taki jeden z tych przykładowych tygrysów. Tak samo tygrysem był pan Zbigniew Hałat, który też jakby, no chcąc nie chcąc, pośmiertnie, ale cały czas tutaj ta aura tygrysia jego jakby sposób i prawda, szczerość i odwaga w tym wszystkim, ona cały czas z nami jest. Siergiej Ławrow to jest też kolejny taki tygrys, który się wszystkim nam tutaj prezentuje coraz częściej, ze swoim przekazem też bezkompromisowym, prostolinijnym i jakby bardzo logicznym, pragmatycznym, szczerym do bólu. No jest takim tygrysem ludojadem, jeśli chodzi o tą drugą stronę. On nie pozostawia im żadnych szans, ich po prostu zjada. No jeśli chodzi o pana Glapińskiego i w Polsce tą sytuację, która jest, no to też jakby rozumiecie chyba, że to też jest w pewnym sensie tygrys ludojad, ale pracujący dla tej drugiej strony. I kto jest jeszcze takim tygrysem, który jest na tapecie, jest odmieniany, jest wałkowany, jest po prostu jego osoba w centrum zainteresowania, jego przekaz. No to jest nikt inny jak Santa Claus. Santa Claus Schwab też jest tygrysem rocznikowo i ci tutaj ludzie jak najbardziej w tym roku na świeczniku wywołani do odpowiedzi do tablicy. Kajtek, bo puszczę tygrysa zaraz na ciebie. No mamy takiego tutaj sympatycznego Kajtka, który lubi sobie poujadać głupio, bo jest mocno terytorialny. I taki też jest tygrys, no, mocno terytorialny. Także słuchajcie, te sytuacje dotyczące terytoriów, granic i jakby obszaru, tak, dotyczące można powiedzieć łowiska, żerowiska, no to to jest temat, który nam wróci bardzo mocno w sierpniu i tu się dużo będzie dziać. Jeśli chodzi o ten konflikt roku też, to sierpień ma być najgorszym miesiącem, najbardziej konfliktowym, gdzie Zachód reprezentowany przez małpę i ten wschód, północny wschód tygrysa będą w bardzo dużym kleszu. I pieniądz, finanse, kruszec reprezentowany przez małpę, a wolność, duma, godność, bitność reprezentowane przez tygrysa jakby i twarde zasady też będą w kleszu. Także ten konflikt przed nami, cieszymy się miesiącem, który się rozpoczął wczoraj i który całe szczęście jeszcze długo potrwa. Słuchajcie, co jest jeszcze znamienne takie, co obserwuję z tych znaków rocznych. Coś, co się wydarzyło w roku 1980, czyli w Małpim Roku. To są te takie słynne kamienie Drogowskazy, kamienie przewodnie. To są te monumenty, które w Stanach, w świętym miejscu Indian czy Irokezów w 1980 roku ktoś zainstalował i tam między innymi zapisał jako wskazówki i znaki drogowe dla następnych, żeby utrzymywać populację na poziomie pół miliarda, 500 milionów około. I tego typu przekaz dość trudny do zrozumienia dzisiaj. No ale co się stało? No, 1980 rok, kiedy postawiono te monumenty tam, kiedy one tam zafunkcjonowały. No i to był rok małpy i teraz słuchajcie, w roku tygrysa to jest wszystko zakwestionowane, ktoś to wszystko wysadził nocą. Na skutek tej eksplozji trzeba było to po prostu zburzyć, bo konstrukcja cała uległa naruszeniu. Także już tutaj wyczuwamy to, co przyniesie nam sierpień, to, co nam przyniesie też jesień, czyli mocną, wybuchową, eksplozywną walkę pomiędzy tą energią małpią a tygrysią, która będzie unicestwiać małpę, będzie ją niszczyć, no powodując oczywiście osłabienie jakby energii rocznych tego silnego drzewa, tej wybuchowości też, której dużo w tym roku. Natomiast no, tak się to manifestuje, jeśli chodzi o ten rok, jeśli chodzi o energię tego roku. Między innymi te kamienie jakieś milowe, drogowe, ten zapis o tej redukcji populacji legł w gruzach. I to symboliczne i też jakby pokazujące nam, że ten opór się budzi, on się budzi teraz w ludziach i każdy sposób jest dobry, każdy sposób jest ważny, czy to bierny, pasywny, czy aktywny, mniej lub bardziej oficjalny, bo jak to w miłości, tak i na wojnie zasady nie istnieją, liczą się tylko skutki, cele i tutaj skuteczność jest najważniejsza. No i właśnie takie przejawy tej skuteczności to jest choćby to, że coś, co w roku małpim, w roku 80 zostało posadowione, w roku tygrysim 42 lata później runęło. Także no, znaki czasów i jakby trendy się manifestują w takiej choćby formie, to globalnie możemy podziwiać na odległość. To jest w przestrzeni medialnej. Co prawda być może w mojej bańce medialnej, tej bardziej alternatywnej, tego jest więcej. Nie wiem, jak to dla takich zwykłych, przeciętnych ludzi. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że inżynieria społeczna jest cały czas, cały czas jest walka o umysły, cały czas jest prowadzona tutaj narracja, predykcja i programowanie w określonych celach, tak aby po prostu Bodźcowanie dawało przewidziane reakcje ze strony pojedynczych jednostek i całych społeczeństw. Także automatycznie w tych 3, 4, maksymalnie 5%, które to są świadome, nie śpią, utrzymują stan zrozumienia, logiki i jakby są poza tą oficjalną narracją, no będzie to budzić sprzeciw i będzie to budzić też także agresję, bunt i niezadowolenie. I przypomnę tylko, że wszystkie te duże zmiany społeczne, które są, one są przeprowadzane przez te właśnie około od 3 do 5, średnio 4% populacji tej najbardziej aktywnej, to ona dokonuje zmian radykalnych, rewolucyjnych, można powiedzieć. Także tak jak już powiedziałem, i w miłości, i na wojnie wszystkie chwyty dozwolone, żadnych zasad nie ma tutaj, liczą się cele i skuteczność. Także słuchajcie, czy to biernie, pasywnie, czy aktywnie, bojkotując, sabotując, czy po prostu ignorując pewne rzeczy, macie możliwość dołożyć swoją cegiełkę, do czego zachęcam. Zachęcam także póki czas do używania obficie życia i zanurzenia się w pięknie lata i tego bardzo kobiecego jednego z obfitszych miesięcy, jaki się właśnie rozpoczął. W sierpniu trzeba będzie być bardziej ostrożnym, bardziej uważnym, bardziej skoncentrowanym i przygotowanym na więcej. Także póki czas zbieramy siły, korzystamy z życia, do czego zachęcam i raz jeszcze dziękuję Jagodzie, dziękuję Marcinowi, z którym się spotkałem na ulicy i wszystkim tym, którzy nas lubią, oglądają, wspierają, za to, że jesteście. Nie liczę już na jakieś rekordy, jeśli chodzi o oglądalność tutaj, no bo to nie jest możliwe jakby systemowo. Natomiast do tej garstki, do której ten przekaz trafi, uważam, że tak jak mi to przypomniała Jagoda, że warto. Czuję, że rozumiecie i zachęcam Was do bycia sobą i bycia w pełni człowiekiem, poza główną narracją, z własną świadomością, który to człowiek wszystko kwestionuje, wszystkiemu zaprzecza, wszystko stawia pod wątpliwość i dopiero jak to empirycznie, logicznie sobie wszystko zatomizuje i potem złoży w całość, to podejmuje decyzje swoje własne, nie pod wpływem głównej narracji, lęku, strachu, jakichś innych bodźców i popędów, tylko na skutek swojej własnej świadomości. Także dziękuję Wam wszystkim raz jeszcze.
Bądźcie jak tygrysy, skoncentrowani, wyciszeni, żeby korzystać z życia i tak jak mówię, w tym miesiącu bardzo, a w następnym no, trzeba będzie brać poprawkę, że dużo się zadzieje. Wszystkiego dobrego, kochani, dziękuję, nie przedłużam, pozdrawiam, hej!